Cześć Wam, tu Adik. Witam Was w takim informacyjnym filmiku, mianowicie konkurs na klucze do gry Crysis 3 się zakończył. Nie mam dwóch kluczy, a właśnie trzy klucze. I te trzy klucze właśnie rozdam za chwilę. A w tle sobie możecie zobaczyć unboxing Black Ops 2 tej wersji Care Package. Tak, żeby coś leciało, bo nie miałem jakiegoś takiego w miarę krótkiego filmiku, jeżeli chodzi o MW3. No, jak widzicie, zaraz zademonstruję drona. Osób w konkursie wzięło 10 osób wzięło udział w konkursie. Napisałem swój własny program losujący tak na szybko, który właśnie pogrupował te osoby i pierwsze trzy właśnie dostały klucz. Oczywiście to nie koniec, jeżeli o to chodzi, bo wbiłem dzięki Wam 201 widzów i jak pamiętacie, niektórzy z Was na pewno pamiętają, że na 200 widzów miał być właśnie, na 100 widzów był, na setny filmik był właśnie ten konkurs z Crysisa, a na 200, na setny filmik tak, konkurs Crysisa, a na 200 widzów robię konkurs na dwa klucze do gry PlanetSide 2 zamkniętej bety, także warto. Ten konkurs potrwa dłużej, bo mianowicie od następnego filmiku, w którym powiem wszystkie tam szczegóły, co trzeba zrobić do niedzieli. Czyli tak jak dzisiaj mamy środę, prawda? Tak, środę, także w czwartek będzie prawdopodobnie filmik z informacjami co do konkursu z PlanetSide 2, a dzisiaj wyniki będą pod koniec. Zaraz powinno się włączyć takie okienko w lewym górnym rogu, w którym zobaczycie właśnie mój program taki w okienku dosowym napisany, losujący, w którym będę wpisywał wasze niki. I pod koniec zobaczycie, kto wygrał. Także te osoby, co nie wygrały na przykład w tym konkursie teraz, to mam nadzieję, że zostaniecie i więcej osób weźmie na przykład udział w konkursie z PlanetSide 2, bo to już jest naprawdę, to już jest konkretna gierka, muszę wam powiedzieć. Naprawdę warto w nią zagrać, sam grałem i w czwartek postaram się wrzucić jakiś materiał z tej gry. Dzisiaj kumpel nic mi nie dał znać, jeżeli chodzi o grafę, mam nadzieję, że się odezwie. Jeżeli chodzi o serwer z DayZ, to wprowadziłem tam Battle A, właśnie ochronę anty właśnie cheatową. Nie będzie skryptowania, także myślę, że otworzę w końcu serwer DayZ Poland 1.7.3 serwer. Jeżeli ktoś chce IP, takie rzeczy, to właśnie pytać na PW albo właśnie w komentarzach pod tym filmikiem. Wszystko podam. Dzisiaj od rana go testujemy właśnie z Mr. Bacą. I wszystko działa pięknie. Za niedługo go otworzymy i można sobie pykać bez jakichś tam cheatów, bez innych bajerów.
No, gdzie jest to okienko w lewym górnym rogu? Zasłoni łysola przynajmniej. Nie będzie widać tej pały łysej. Także w DayZ się teraz fajnie grało, jak widzicie, już pojawiło się okienko, 10 osób właśnie teraz wpisuję tam wasze niki. Trochę mi to zajęło, bo trochę się myliłem przy tych nikach. I to by było tyle, jeżeli chodzi o konkurs. Na końcu powiem, kto wygrał. I do tych osób powędrują klucze do Alfy Chrisa 3, która jest otwarta do 10, czyli do soboty, jak się nie mylę. Następny komentarz, właśnie tak jak mówiłem, to będzie z PlanetSide'a 2. O ile widzowie nie spadną, ale nie, 200 widzów wbite, to jak do 200 widzów miało być, to będzie. Także w czwartek, czyli jutro, postaram się coś nagrać z tego PlanetSide'a 2. A jak mi się nie uda, bo nie dostanę jeszcze grafy, to wezmę jakiś gameplay, żeby wam pokazać, jak to wygląda w dzień, w nocy. Wezmę jakiś gameplay z neta i zrobię pod to komentarz z informacjami co do drugiego konkursu. Jeszcze jeżeli chodzi o Fort Delta One, no to na pewno ci, co chcą się zarejestrować, póki co nie mogą, bo główna strona padła, ale serwery działają, MW2, MW1 działają. Nie wiem, kiedy właśnie będą sprawne, ale jak będzie sprawna strona główna, to na pewno powiem wam od razu w komentarzu. Będą co? Będą się szykowały, jeżeli ktoś chce grać w DayZ właśnie moda do Army dwójki. Na moim serwerze to jest możliwe, że będzie na materiale, bo mam zamiar kręcić materiały właśnie z Bacą, z innymi, ogólnie z ludźmi, co będą właśnie na serwerze grać. Także będą na materiałach, jeżeli się spotkamy na tej wielkiej mapie. To jest bardzo duża możliwość, że albo ja was upoluję, albo wy mnie upolujecie, albo po prostu będziemy działać razem. Także ten filmik się powoli kończy, zaraz ekran przełączy się na większy, unboxing się skończy i zaraz poznacie zwycięzców. Tam już widzę, zwycięzców wylosowało, cała lista jest podana, a my się teraz przełączamy na duży ekran i widzicie zwycięzców iKosmita, Suchar29, Mister Zob Zopowski.